Cześć! Myślałam, że tego typu informacje nagrywa się na jakimś takim specjalnym tle, dlatego wyszłam na zewnątrz mojego domu. Nie, tak naprawdę, bo jest lepsze światło. I że będzie cała rodzina, i że ogłosimy to jakoś wspólnie, wspólnie, że będzie to takie, wiecie, uroczyste. No, a jest tak jak zawsze, jest życie. Mój mąż jest w pracy, moja Hania jest w przedszkolu, ja jestem ze Stefankiem i jadę oglądać nasz dom przyszły. Nie wiem, czy to będzie ten. <laughs> Tak naprawdę to jadę po prostu oglądać domy, które potencjalnie mogą być nasze. Zdecydowaliśmy się na zakup domu w Stanach. Taki teraz cykl filmów. Boże, tego się <laughs> totalnie nie spodziewałam. I jestem tak samo tym zaskoczona, jak i wy. Towarzyszu podróży, pokaż się!
I'm in and I'm riding the fast lane.
No dobra, jedziemy! Jezus, z tego podekscytowania nie mogłam zasnąć w nocy. Jadę zobaczyć teraz taki pierwszy dom, taki najbardziej na bogato, taki, na który troszkę musimy się wyżyłować, żeby nas było stać. E, więc no, nie zdziwcie się, jeżeli będzie powiewało trochę luksusem. E, zobaczymy tak naprawdę, musimy to przekalkulować na dziesiątą stronę, czy to się nam opłaca, oby na pewno. E, no ale zobaczyć nie zaszkodzi, prawda? Zobaczymy, czy faktycznie jest taki fajny jak na zdjęciach. Także trzymajcie się. Ale tu się będzie działo zaraz. Tak wygląda patio i ogródek. Ogródek jest, ogródek jest bardzo fajny, bo choć spadzisty tutaj w, w jakiejś części, to tam jest furtka, przejście na boisko do koszykówki. No to to jest naprawdę super. Ale oczywiście jest też kolejny minus, który ja zauważam, czyli e, przez to, że jest tak dużo drzew tutaj, to słońca wcale nie będzie tak dużo w domu.
To jest taka dobudówka, taki dodatkowy faktycznie pokój, bo okazuje się, że ten dół to wcale taki duży nie jest. Znaczy jest cudowny, bo jest przytulny. Tutaj jest siding. Tak wygląda salon. Salon jest malutki, ale bardzo przytulny. Ja lubię takie mniejsze trochę przestrzenie i to akurat mnie w tym domu ujmuje. Ale teraz pokażę hicior, bo tak, niby kuchnia wygląda pięknie z, na pierwszy rzut oka i ze zdjęć. I super, że jest stolik jadalniany, bo to jest właśnie ta część, na której mi osobiście za-, by zależało. Ale popatrzcie, co tu się dzieje. Te szafki, one tylko tak wyglądają ładnie z daleka. A to jest po prostu, dom jest z końca lat osiemdziesiątych, początku lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiąty dziewiąty dokładnie. No i niestety te szafki, no to właśnie z tamtego czasu, to ewidentnie zero systemów, wszystko zaniedbane. A teraz o, pokażę wam tą szafkę, bo ta szafka jest po prostu tak ohydna. No masakra. Dwa piekarniki, niby super, spiżarka, ale spiżarka o, jak na amerykański dom to jest bardzo mała. Może na nasze polskie standardy byłaby ok.
A garaż, zobacz, jest.
A, i tutaj jest faktycznie fajne to wejście od garażu.
Jest samochodu. Jest tylko jeden.
Kociak. Kociaku, co ty tu robisz? Zamknęli cię? Ty chyba nie widziałeś, Stefciu, kota jeszcze. Zobacz sobie. No tak. Taki kociak. No dobrze, idziemy na górę. Oho, to tak to wygląda. Tu ładne płytki w łazience.
Ania tutaj słusznie zauważyła, że w tym pokoju jest światło górne, co też nie jest w, w takich domach z lat osiemdziesiątych charakterystyczne, bo tutaj często Amerykanie mają takie rozwiązania, że po włączeniu światła włączają się po prostu tylko kontakty i trzeba sobie zainstalować swoje nocne lampki. To są takie światła boczne, nie ma takiego światła górnego, czyli to zostało przerobione, dorobione, więc o tyle dobrze. <laughs> Dobra, tutaj jest kolejna sypialnia, czyli jedna jest dla chłopca, druga dla dziewczynki. Na to wygląda. I są szafy. W tych szafach też niestety nic nie jest zrobione, oprócz tego, że właśnie jest drążek, czyli zero zabudowy, nic, tylko dostawiona jakaś szafka. I master bedroom, tak? Okej. No ten master jest całkiem fajny, bo jest większy, dokładnie, i ma dużo okien.
Tak, jest trochę przestrzenna.
Jest jeszcze moje ukochane wyjście na dach.
Więcej mebli.
<laughs> To Olek by się śmiał strasznie, bo on nienawidzi w ogóle, jak ja wychodzę. <laughs> Ale ja tu...
Często ci się zdarza?
Nie, szczerze powiedziawszy, właśnie przez to, że on tak strasznie krzyczy, to zdarzyło mi się tylko kilka razy, tak na dobrą sprawę.
Nie.
<laughs> O, dobra, łazienka.
Tu mamy łazienkę, a z boku jest um, klozet, pomieszczenie na ubrania.
Aha. A, to fajnie, że jest oddzielony kibelek. Super.
Mhm.
Widzisz, Stefanku? Prysznic, to też jest fajne.
I tutaj mamy szafkę z marmurem na blacie. Marmurem na blacie. Blat marmurowy.
Okej. No i do, światła tutaj też są zrobione. O, tutaj jest w ogóle jeszcze tak dodatkowe światło dziennie.
Skylight. Aha.
Ne? Garderoba.
Chyba za garderobą jest wejście na, na atryk, na poddasze.
Tak?
No, tak mi się wydaje, zaraz otworzymy, zobaczymy. Przypuszczalnie. O, bardzo malutkie.
Aha.
Jest chyba kawałeczek tylko tego.
Okej, czyli taka graciarnia może tutaj być.
Mhm. Jakieś ekstra rzeczy.
Mhm.
Walizki z podróży, dekoracje świąteczne.
Mhm. Tak, tak. To akurat fajnie, bo to taka piwnica, tylko że u- <laughs> tylko że w garderobie.
I teraz zostałyśmy zamknięte. <laughs>
<laughs> Zostajemy tu? <laughs>
Gdzieś jeszcze?
No i w tym domu mamy bonus room, czyli takie pomieszczenie dodatkowe, w którym najczęściej robią sobie Amerykanie mm, no, takie miejsce do spędzania czasu z rodziną, na przykład na, do oglądania telewizji, do bawienia się, playroomy, czyli takie miejsce, gdzie dzieci się bawią, albo, albo na przykład rozstawia się tutaj PlayStation, <laughs> tego typu rzeczy. Aha, i tutaj znowu jest takie pomieszczenie rupieciarnia. Okej. No dobra, no to ja szczerze powiedziawszy na ten moment to mam takie poczucie, że nie za tą cenę. Nie ma opcji. Piękne miejsce. Piękny ogródek. Przepiękny ogródek. Fajnie takie przytulne, ale z drugiej strony też trochę małe. Tak jak na te salony. Zaprosić kilka osób to już jest tłok. Wyszliśmy, jedziemy do kolejnego domu i szczerze powiedziawszy, jestem tak strasznie zaskoczona, że ten dom, który przed chwilą wam pokazałam, w którym przed chwilą byliśmy, był bardzo średni, jak na cenę, którą zaproponowali. No szok, po prostu nie potrafię wyjść z zaskoczenia, bo ja byłam przekonana, że to jest nasz przyszły dom. I co? I poszukiwania trwają, jedziemy do kolejnego. Ten drugi to jest takie miejsce, w którym kiedyś mieszkaliśmy, w sensie lokalizacja tego domu jest taka, którą znamy dobrze i wiemy, że nam się tam dobrze mieszkało. No zobaczymy. Może będzie lepiej. Niewątpliwym plusem tego domu, w którym przed chwilą byliśmy, był ogródek. Ogródek był czarujący. To przejście na boisko do koszykówki, no genialne, w ogóle naprawdę, bardzo ekskluzywnie. No ale chyba dla samego ogródka nie kupimy tego domu. No będziemy dyskutować, ale na pewno nie za tą cenę. Nie, absolutnie. Przeglądając zdjęcia tego domu, w ogóle montując ten film, tak myślę sobie, że gdybym była widzem, to bym chyba nie do końca wiedziała, dlaczego nie podobał mi się ten dom. <laughs> I chciałam Wam wyjaśnić jeszcze w kilku punktach, które sobie wypisałam, dlaczego tak bardzo mnie to wszystko zaskoczyło i dlaczego doszłam do wniosku, że tak czarujący dom ze zdjęć i właśnie z, chociażby z tego filmu, który tutaj pokazałam, okazuje się być nie tym i wręcz powiedziałabym, że zaskoczyło mnie to na tyle, że mm, nabrałam dużej ostrożności do zdjęć, które widzę w internecie.
Ten dom jednak był stary w odczuciu. Jak się wchodziło, to widać było, że podłogi trzeszczą, co oczywiście dla niektórych może być pozytywne. No my szukaliśmy trochę czegoś innego. Sam dół, jak i sypialnie u góry dziecięce były bardzo ciasne, były bardzo małe. Na dole salon również, no było tych części kilka, ale jak na amerykańskie standardy, no to niestety te salony były też bardzo ciasne, bardzo malutkie. Kuchnia była naprawdę bardzo stara i bardzo, bardzo zła. Te szafki były odmalowane chyba milion razy. Nie wiem, czy ktokolwiek w ogóle je ścierał wcześniej, bo po prostu wyglądało tak, jakby było nałożona na nie po tysiąckroć farba. Do tego wszystkiego w środku oczywiście nie można było się spodziewać żadnych rozwiązań, żadnych systemów. To jest w ogóle coś, co w domach takich średniej półki jest bardzo rzadko stosowane. O dziwo, co mnie zaskakuje. Może to wynika z tego, że Amerykanie po prostu mało gotują? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie, ale powiem wam tak, że na ten moment obejrzałam już chyba z dwadzieścia domów różnych i te systemy to naprawdę jest coś, co jest bardzo rzadkie w domach, w których, które po prostu są na naszą kieszeń. W Polsce mam wrażenie, że to już jest raczej na porządku dziennym. Tutaj na przykład czasami zdarzało się, że nawet w tych kuchniach, w tej kuchni, w której, którą Wam pokazywałam, ta taka brzydka szafka, no to generalnie większość tych szafek na dole w ogóle nie miało nawet półek. E, więc jednak jak już kupujemy dom, który jest za wyższą kwotę, no to oczekujemy, że przyjdziemy trochę na gotowe, że nie będziemy musieli nic dodatkowego dorabiać. Dodatkowo było tam bardzo dużo drzew, o czym wspomniałam, i tego światła w pomieszczeniu, w pomieszczeniach było mało, a my jednak szukamy miejsca, które będzie miało dużo naturalnego światła. Było jedno miejsce garażowe, co już widzieliśmy na początku, ale jednak jak się przychodzi i widzi to na żywo, <laughs> okazuje się, że nie dość, że tylko jeden samochód się zmieści, to tak na dobrą sprawę będzie ciężko nawet z niego wyjść, <laughs> bo jest tak ciasno. Więc raczej wszyscy są skazani na to, żeby korzystać z podniebnego parkingu, bo w tym garażu często jednak robi się składownie rzeczy różnych, różnorakich, tak jak widzieliście, zresztą ci właściciele również w taki sposób żyli. Podsumowując, generalnie dom był piękny, ale gdyby był tańszy, to pewnie byśmy go wzięli, pewnie byśmy wystosowali ofertę, bo wtedy można coś dołożyć i coś jeszcze zrobić w tym domu, a w takiej sytuacji, mm, no z drugiej strony patrzę, tak sobie myślę jeszcze o tych pokojach, które były faktycznie dość ciasne.
No nie wiem, chyba jednak byśmy nie brali tego domu. <laughs> Ale napiszcie w komentarzach, czy podobał Wam się i jeżeli tak, to czy te minusy, które tutaj wymieniłam, do Was przemawiają. Przed nami jeszcze sporo filmów z domami, które zobaczyłam. Także zostańcie ze mną, jeżeli Wam pod- się podoba ten cykl filmów. I no, mogę Wam zdradzić, że już mamy taki jeden dom na oku, który prawie kupujemy. Także dzieje się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!